Chciałbym uzupełnić jeszcze, bo tu szeroko koledzy powiedzieli o budżecie obywatelskim. Ten budżet obywatelski u nas się troszeczkę inaczej nazywa, ale on jest. To są, to są zarządy osiedla. Te zarządy osiedla e, składają wnioski. To są indywidualnie mieszkańcy, to są radni. To jest właśnie budżet obywatelski. On się nie nazywa u nas obywatelski, on się nazywa budżetem samorządowym. Jest stworzony od dołu, od wniosków z, z, zebranych od mieszkańców przez zarządy osiedla.
E, mogę? E, chciałem zadać, znaczy po pierwsze informacja dla W N D. Jeżeli państwo uważają, że budżet obywatelski polega na tym, że dwudziestu jeden radnych decyduje o wydatkach, to proponuję się douczyć, bo on polega na czymś innym.